Iwona Wieczorek. Zatrzymano kobietę zamieszaną w zaginięcie. Kim jest? Sprawa zaginięcia Iwony Wieczorek wróciła na pierwsze strony mediów po dwunastu latach. W ostatnich dniach rewelacji i nowych przełomów w sprawie ujrzało światło dzienne więcej niż kiedykolwiek wcześniej. Nie tak dawno zatrzymano Pawła P., który był kolegą Iwony, a teraz Joannę S. Przecinek partnerka mężczyzny. Sam też na komendę zgłosił się widoczny na nagraniach z monitoringu mężczyzna z ręcznikiem. W środę, czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku policja poinformowała, że zatrzymano dwie osoby, które mogą mieć związek z zaginięciem dziewiętnastoletniej Iwony Wieczorek. Prokuratura przyznała, że pierwszą z nich jest Paweł P. Co wiadomo o drugiej osobie? Joanna S. jest partnerką Pawła P. Razem wychowują dwaletniego syna. Jak ustalił Fakt. Kobieta wcześniej była brana pod uwagę w sprawie zaginięcia Iwony Wieczorek, a nawet była przesłuchiwana. Wówczas twierdziła, że nic nie wie na temat zniknięcia i nigdy jej nie widziała. Okazuje się jednak, że po kilku miesiącach od zaginięcia dziewiętnastolatki, Paweł związał się z Joanną, z którą razem bawili się w Dream Clubie. W wyniku badania tropu w sprawie Iwony, internauci i prasa nazwali wówczas Joannę jako numer tożsamy. Wszystko ze względu na zbieżność trasy Iwony i Joanny. Przewidywano, że Joanna mogła śledzić Iwonę w dniu jej zaginięcia. Po kłótni i odejściu Iwony Wieczorek ten numer pojawia się dokładnie w tych samych miejscach, co zaginiona. Około czwartej rano, czyli wówczas, gdy kamera po raz ostatni zarejestrowała Iwonę. Telefon pozostaje wyłączony przez około godzinę, przy czym logowania są na terenie Sopotu w okolicy miejsca ostatniego kontaktu Iwony Wieczorek. Następnie numer loguje się w okolicy ulicy, nawet okolicy zamieszkania Iwony Wieczorek. Ustalenia dziennikarzy z Polityki z dwa tysiące trzynastego roku zacytował obecnie Fakt. Czy faktycznie dojdzie do przełomu? Partnerka Pawła, Joanna w rozmowie z Onetem przyznała, że policjanci mieli namawiać Pawła P. do przyznania się do popełnienia zbrodni. Według trzydziestoczteroletniego mężczyzny chcieli zrobić z niego kozła ofiarnego i bał się, że zostanie drugim Tomaszem Komendą, który został niesłusznie skazany. Wiele czynności zostało wykonanych bez naszej obecności, w różnych pomieszczeniach. Na przykład przeszukali moją torebkę bez mojej wiedzy. Znajdowała się w przedpokoju. Wiem, bo wyjęli z niej mój dowód osobisty, który był w portfelu. Wiemy, że do domu wchodził też policjant, którego potem nikt w środku nie widział. To był tylko nakaz wydania rzeczy, a nie zatrzymanie.
To wszystko nie powinno tak wyglądać. Na kilka godzin ograniczono naszą wolność. Przeraziło mnie, że śledczy uparcie idą w wątek Pawła. Nie wiemy, jak się mamy bronić, mówiła Joanna S. w październiku. Dom Pawła P. Joanny S. został przeszukany w październiku, zabrano mu wówczas elektronikę, w której szukano śladów związanych z zaginięciem Iwony. W październiku mama Iwony Wieczorek twierdziła, że działania policji były słuszne, a przeszukanie domu konieczne. Wtrąciła również, że ma przeczucie, że winny jest ktoś z kręgu znajomych Iwony. Z moich informacji wynika, że działania policji były zasadne, przeszukanie domu. Przeprowadzono je na podstawie zgromadzonego materiału, a poza tym nie wyglądało to tak, jak to opisuje Paweł. Ja nie wiem, czy akurat on nie mówi prawdy. Ktoś tu prawdy nie mówi. Ale czy to jest on, tego nie jestem w stanie powiedzieć. To jest ktoś z kręgu znajomych, wyznała w październiku mama Iwony dla Faktu. W nocy z szesnastego na siedemnastego lipca dwa tysiące dziesiątego roku roku Iwona Wieczorek bawiła się w sopockim Dream Clubie. Dziewiętnastolatka odłączyła się od pokłóconego towarzystwa i sama wracała do domu. Około godziny czwartej zadzwoniła do koleżanki, a potem rozładowała jej się komórka. Minęła wejście numer sześćdziesiąt trzy na plażę w Jelitkowie, a o godzinie czwartej dwanaście miejski monitoring zarejestrował Iwonę przy końcu ulicy Piastowskiej. Miała skąd do domu około dwa kilometry, który prowadził przez tereny leśno-parkowe. Ślad po dziewczynie się urywa.